Cześć, chciałbym przywitać wszystkich kibiców Olsztyna. Jestem nowym zawodnikiem. Nazywam się Mateusz Poręba. Cześć, nazywam się Mateusz Poręba.
Cześć, z tej strony Mateusz Poręba. Cześć, z tej strony Mateusz i mój przyjaciel Zenek.
Ty jak wrażenia?
Kurczę, jestem pod wrażeniem, nie? Naprawdę.
Byłeś kiedyś na tak dużej sali?
Zdarzyło się.
Mateusz Poręba! Komisarz zawodów pan Marek Kwieciński, a także sekretarz gminy Debity, partnera dzisiejszego meczu, pan
Mateusz Poręba na zagrywce!
Taką ciekawostkę to zawsze na butach mam taki znak. To jest taki znak szczęścia. O zbiórce wraz z naszym sponsorem Interparts dla schroniska dla zwierząt bezdomnych w Pudłągach koło Kętrzyna. Kolego, dziękuję, że pomogłeś mi.
Jakiego jedzenia bałeś się w dzieciństwie?
Wątróbki i kiszki.
Będzie złoto, to co będzie złoto? Ja wcale się nie myliłem, dalej podtrzymuję.
Co się dzisiaj wydarzy? No mam nadzieję, że wygramy. Mam nadzieję, że wygramy, a i w miarę to pójdzie dosyć sprawnie i szybko. Zobaczymy.
Piłę Poręba, teraz się nie krzyknąć.
Sala sto szesnaście na
Cześć wszystkim, przedstawiać się nie muszę, dobrze mnie znacie. Pięć lat temu przyszedłem do tego klubu, żeby spełniać swoje marzenia. Spełniłem je, mam nadzieję, że będę spełniać jeszcze bardziej. Bardzo chciałbym wam podziękować za to, że mnie wspieraliście, że byliście ze mną w tym, w tymi, w tym dobrych i w tych złych momentach. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Chciałbym wrócić do Olsztyna, bo zakochałem się w tym mieście. Zresztą ludzie wszyscy myślą, że jestem z Olsztyna, a nie z Tuchowa, dlatego widać, że się dobrze przyjąłem.
Mam nadzieję, że się zobaczymy. Trzymajcie kciuki dalej. Ja będę trzymać za to, żeby w hali Uranii wróciły emocje kibicowania sprzed lat i żeby siatkarska ekipa odrodziła się na nowo, tak, tak mocno jak była przed kilkunastoma lat wcześniej.